Na rozprawie rozwodowej. Żona zrzekła się mieszkania, samochodu i firmy na rzecz męża. On się śmiał, a adwokaci nie rozumieli, o co chodzi. Sędzia zapytała, czy jest pani tego pewna? Ona skinęła głową. Wtedy sędzia otworzyła drugą teczkę i odczytała nowe dokumenty. Mąż zbladł. Ryszard siedział na sali rozpraw z miną zwycięzcy. Garnitur z najnowszej kolekcji, zegarek błyszczący pod mankietem koszuli. Wszystko krzyczało, że ma przewagę. Obok niego siedział jego adwokat, mecenas Artur Drzewiecki, znany w Warszawie z tego, że za godzinę pracy bierze tyle, ile przeciętny człowiek zarabia przez miesiąc. Na stole przed nimi leżał porządek dokumentów, równo ułożonych, jakby już samo to miało gwarantować sukces. Po drugiej stronie Grażyna, skromna, spokojna, w granatowej sukience bez makijażu, z cienką teczką w dłoniach. Jej prawnik, radca Jacek Kozioł, wyglądał niepozornie. Okulary, tania aktówka, przygarbiona sylwetka. Ryszard nawet nie ukrywał lekceważenia. Z taką kancelarią to ona może co najwyżej mandat w urzędzie załatwiać, pomyślał złośliwie. Sędzia Barbara Ratajczak, kobieta około pięćdziesiątki, spojrzała z nad okularów. Proszę o spokój, przechodzimy do rozpoznania sprawy o podział majątku wspólnego małżonków Marcinkowskich. Na sali zapadła cisza. Zegar tykał jednostajnie, gdzieś za oknem było słychać tramwaj. Sędzia zaczęła czytać z akt. W skład majątku wspólnego wchodzą mieszkanie na Żoliborzu o wartości siedmiuset tysięcy złotych, samochód marki B M W X pięć czterysta tysięcy, działka rekreacyjna w okolicach Piaseczna trzysta tysięcy, dwa garaże sto tysięcy oraz udziały w spółce budowlanej trzysta tysięcy złotych. Łącznie milion osiemset tysięcy. Sędzia spojrzała na Grażynę. Pani zapoznała się z wykazem majątku? Tak, wysoki sądzie. Czy ma pani uwagi do zestawienia? Nie. Wszystko się zgadza. Ryszard poprawił krawat i zerknął na adwokata z uśmiechem. Plan był prosty. Ona dostanie symboliczną sumę, on zatrzyma firmę i mieszkanie. Wszystko przygotowali przez trzy miesiące. Przepisy, papiery, podpisy, każdy ruch przemyślany. W takim razie proszę pani Grażyno o przedstawienie swojego stanowiska, powiedziała sędzia. Grażyna powoli wstała. Nie było w niej drżenia ani strachu. Spojrzała na Ryszarda, który już miał na twarzy ten półuśmiech, co zawsze, gdy czuł, że wygrywa.
Rezygnuję z całego wspólnego majątku na rzecz męża, powiedziała cicho, ale wyraźnie. Na sali zapadła cisza tak gęsta, że słychać było, jak komuś spadł długopis. Mecenas Drzewiecki odwrócił głowę do niej gwałtownie, jakby nie dosłyszał. Ryszard uniósł brwi, a potem wybuchł śmiechem. Co? Prychnął. Żartujesz sobie? Sędzia uniosła rękę. Proszę o spokój. Pani Grażyno, czy dobrze zrozumiałam, że rezygnuje pani z połowy majątku, czyli około dziewięciuset tysięcy złotych? Tak, wysoki sądzie, świadomie i dobrowolnie. Mecenas Drzewiecki pochylił się do Ryszarda i coś mu szepnął, ale ten machnął ręką. Niech rezygnuje, przecież to jej decyzja. Grażyna tylko skinęła głową. Proszę zaprotokołować mój wniosek, powiedziała spokojnie. Sędzia zanotowała coś w aktach, w powietrzu unosił się dźwięk stukających klawiszy stenotypistki. Dobrze. Odnotowano rezygnację powódki z podziału majątku. Czy są inne wnioski? Grażyna wzięła głęboki oddech. Tak, wysoki sądzie. Mam prośbę o uznanie mojego majątku osobistego, nabytego z własnych środków przed i w trakcie małżeństwa. Ryszard przestał się śmiać. Jakiego majątku? Zapytał z przekąsem. Wszystko wyjaśnię, odpowiedziała spokojnie. Na jej twarzy nie było ani triumfu, ani złości, tylko pewność, jakby przygotowywała się do tej chwili od dawna. Sędzia skinęła głową. Proszę przedstawić dokumenty. Grażyna podała teczkę swojemu prawnikowi, a ten przesunął ją w stronę sędzi. Papier zaszeleścił po stole. Na sali znów zapadła cisza, ta dziwna, napięta przed burzą. Ryszard uśmiechnął się krzywo. No dobrze, pani Grażyno, zobaczymy, co tam pani ma w tej teczce. Nie wiedział jeszcze, że właśnie w tej chwili zaczyna przegrywać wszystko. Sędzia Ratajczak odłożyła okulary na biurko i wbiła wzrok w Grażynę. Pani Marcinkowska, proszę wyjaśnić, o jaki majątek chodzi. Grażyna lekko się uśmiechnęła. Widać było, że ma wszystko przygotowane. Otworzyła teczkę z niebieskiego kartonu i wysunęła kilka schludnych segregatorów. To lista rzeczy zakupionych przeze mnie za własne pieniądze. Wszystkie umowy, przelewy i potwierdzenia są tu. Ryszard roześmiał się głośno. Boże, Grażyna, co ty opowiadasz? Przecież ty od lat siedzisz w domu. Jakie własne pieniądze? Panie Ryszardzie, proszę nie przerywać, upomniała go sędzia. Mecenas Drzewiecki pochylił się do swojego klienta, szepcząc mu coś do ucha. Poczekajmy, zobaczymy, co pokaże. Może to jakiś drobiazg.
Ryszard wzruszył ramionami.
Cały czas z tą samą pobłażliwą miną, jakby oglądał kabaret. Grażyna tymczasem spokojnie przesunęła teczkę w stronę sędzi. W środku są kopie dokumentów, umowy zlecenia, rachunki, wyciągi z mojego konta, założonego jeszcze przed ślubem, powiedziała. Wszystko uporządkowane chronologicznie.
Sędzia otworzyła pierwszy segregator. Na sali zapanowała cisza. Tylko stukot klawiatury protokolantki przypominał, że to prawdziwa rozprawa, a nie scena z filmu. Pani Grażyno, zaczęła sędzia po chwili, czy dobrze rozumiem, że twierdzi pani, iż majątek, o którym mowa, został nabyty z pani osobistych środków? Tak, wysoki sądzie. Ryszard przewrócił oczami. No jasne, jeszcze mi powiedz, że kupiłaś sobie willę w Konstancinie, rzucił z sarkazmem. Grażyna uniosła brwi. Nie willę, tylko działkę, odparła spokojnie. Właśnie w Konstancinie. Osiem lat temu. Ryszard zamarł. Co? Jaką działkę? Rekreacyjną. Kupiłam ją za siedemset tysięcy złotych. Teraz warta jest znacznie więcej, ale to nie ma znaczenia. Na twarzy Ryszarda pojawiło się coś między zdziwieniem a niedowierzaniem. Ty sobie żartujesz. Wszystko jest udokumentowane, przerwał jej prawnik, podając kolejne papiery. Dowody przelewów, umowy, źródła dochodów. Sędzia uniosła głowę. Proszę kontynuować. Grażyna otworzyła kolejny segregator. Sześć lat temu kupiłam akcje spółki Tech Invest. Wtedy zapłaciłam za nie sześćset pięćdziesiąt tysięcy. Teraz ich wartość wzrosła kilkukrotnie, ale to nieistotne. To moje prywatne inwestycje. Ryszard parsknął śmiechem, choć głos mu zadrżał. Skąd ty miałaś takie pieniądze? Z pracy, odpowiedziała prosto. Przez pierwsze lata po ślubie robiłam zlecenia księgowe, w nocy, gdy spałeś, po godzinach, kiedy byłeś na polu golfowym albo w delegacji. Zlecenia, korekty podatkowe, rozliczenia dla małych firm. Sędzia skinęła głową. Wszystko udokumentowane, widzę.
Ryszard spojrzał na swojego mecenasa, szukając wsparcia, ale ten tylko wzruszył ramionami.
Proszę pani, a czy mąż wiedział o tych dochodach? Zapytała sędzia. Nie, odparła Grażyna. Nigdy nie pytał, co robię w wolnym czasie. Wystarczało mu, że obiad był na stole. Z sali rozległo się ciche westchnienie. Ryszard poczerwieniał. Boże, Grażyna, ty naprawdę to przygotowywałaś? Owszem, odpowiedziała spokojnie, przez dziesięć lat. Sędzia przewróciła kilka kolejnych kartek, po czym spojrzała na nią z lekkim zdumieniem. A to? Kawalerka na Białołęce? Tak, kupiłam cztery lata temu za trzysta tysięcy złotych. Na wynajem. I te trzy miejsca parkingowe? W podziemnym garażu na Mokotowie. sto pięćdziesiąt tysięcy razem. Sędzia zamknęła teczkę i odłożyła ją z szacunkiem na biurko. Wszystko wygląda poprawnie.
Ryszard siedział bez słowa, próbując połączyć fakty. Jeszcze chwilę temu był pewny, że wyjdzie stąd z majątkiem wartym prawie dwa miliony. Teraz pierwszy raz pomyślał, że coś zaczyna się wymykać spod kontroli. Grażyna tymczasem siedziała spokojnie, z dłońmi złożonymi na kolanach. Nie triumfowała, nie patrzyła na niego z pogardą, po prostu czekała. Wiedziała, że to dopiero początek. Pani Grażyno, proszę dokładnie opisać, w jaki sposób zdobyła pani środki na zakup tego majątku, poprosiła sędzia Ratajczak, wertując dokumenty. Grażyna poprawiła się na krześle. Mówiła spokojnie, bez pośpiechu, jak ktoś, kto powtarza dobrze znaną historię. Kiedy Ryszard założył firmę, uznał, że najlepiej będzie, jeśli zostanę w domu. Ja będę zarabiał, a ty zajmij się wszystkim innym, tak powiedział. No więc zajmowałam się. Gotowałam, sprzątałam, pilnowałam rachunków. Ale po kilku latach zrozumiałam, że nie mogę całkiem odpaść z życia zawodowego. Ryszard skrzywił się, ale nic nie powiedział. Miałam doświadczenie w księgowości, więc zaczęłam przyjmować małe zlecenia. Korekty, rozliczenia, konsultacje. Wieczorami, kiedy on spał, czasem w weekendy, kiedy jeździł z kolegami na golfa, po trochu, bez rozgłosu. Sędzia uniosła wzrok z nad akt. Dochody wpływały na pani osobiste konto założone przed ślubem? Tak, wysoki sądzie, to konto nigdy nie było wspólne. I przez te wszystkie lata mąż o tym nie wiedział? Wtrąciła z lekkim zdumieniem sędzia. Nie interesował się, odparła spokojnie Grażyna. Ważne było, żeby w lodówce było co jeść i żeby koszule były wyprasowane. Na sali rozległ się cichy, nerwowy śmiech kilku osób. Sędzia odchrząknęła. Proszę kontynuować. Grażyna skinęła głową. Z początku to były drobne kwoty, ale z czasem miałam stałych klientów. Odkładałam wszystko, co mogłam. Gdy uzbierałam pierwsze większe pieniądze, kupiłam działkę w Konstancinie. Za siedemset tysięcy złotych. Wtedy nikt nie chciał tam kupować, ceny były niskie. Teraz to teren luksusowy, ale ja kupiłam ją po cichu dla siebie. Ty? Ty to wszystko zrobiłaś? Przecież dawałem ci pieniądze na dom, na zakupy, na ubrania. Kilka tysięcy miesięcznie, przypomniała spokojnie. Z tego i na jedzenie, i na rachunki, i na siebie. To wystarczało, jeśli się umiało gospodarować. Ale majątek, o którym mowa, powstał z mojej pracy, z mojego ryzyka i moich decyzji.
Sędzia milczała przez chwilę, przeglądając ostatnie kartki. Przez chwilę wpatrywał się w swoje dłonie, jakby nagle stracił orientację. Jeszcze przed chwilą wydawało mu się, że kontroluje sytuację. Teraz miał wrażenie, że grunt osuwa mu się spod nóg. Sędzia podniosła ton głosu. Wobec tego stwierdzam, że wymienione nieruchomości i aktywa stanowią majątek osobisty pani Grażyny Marcinkowskiej. Zapadła cisza. Ryszard siedział nieruchomo, patrząc w pustkę. Grażyna nie drgnęła. Jej twarz była spokojna, niemal obojętna. Wiedziała, że właśnie zamknęła dziesięcioletni rozdział swojego życia. I po raz pierwszy zrobiła to na własnych zasadach. Ryszard nie wytrzymał. Zerwał się z miejsca tak gwałtownie, że krzesło zaskrzypiało po posadzce. To jakiś absurd! Krzyknął. Sąd chyba żartuje. Przez tyle lat ja ją utrzymywałem, a teraz wychodzi, że nic nie mam do powiedzenia? Mecenas Drzewiecki próbował go uspokoić, ściszonym głosem, prawie błagalnie. Panie Ryszardzie, proszę, spokojnie, niech pan usiądzie. Jeszcze nie koniec, zaraz wszystko wyjaśnimy. Ale Ryszard był już czerwony na twarzy, a w żyłach pulsowała mu złość. Nie koniec? Przecież ona mnie oszukała. Całe życie siedziała w domu, a teraz nagle ma miliony na koncie? Niech mi ktoś wytłumaczy, jak to możliwe. Grażyna patrzyła na niego bez emocji. Nie było w niej gniewu, tylko coś w rodzaju smutnego spokoju. Nikt cię nie oszukał, Ryszardzie. Ty po prostu nigdy nie pytałeś, co robię, gdy nie stoisz nade mną. Sędzia uniosła rękę, żeby uciszyć rosnący chaos. Proszę o zachowanie porządku, powiedziała stanowczo. Sąd wysłucha obu stron, ale bez krzyków i obrażania. Radca Kozioł, prawnik Grażyny, wstał i poprawił okulary. Wysoki sądzie, jeszcze jedno. Mój klient nie będzie domagał się ani alimentów, ani zadośćuczynienia za zdradę, pod warunkiem, że uznane zostaną prawa do wymienionego majątku. Na sali zapanowała cisza. Wszyscy spojrzeli na Ryszarda. Jakie zadośćuczynienie? Ryknął. Jaką zdradę? Proszę nie podnosić głosu, odparł Kozioł spokojnie. Mamy dowody. Z teczki wyjął kolejny plik dokumentów i zdjęć, które położył na stole przed sędzią. W sali zrobiło się tak cicho, że słychać było, jak przesuwane są kartki papieru.
Co to jest? Zapytała sędzia. Fotografie, wiadomości tekstowe, zeznania dwóch świadków. Wszystko dotyczy relacji pana Ryszarda Marcinkowskiego z panią Kingą Schulz, trwającej co najmniej. Sędzia wzięła młotek, spojrzała na obie strony i mówiła spokojnym, lecz stanowczym tonem. Sąd uznaje, że wymienione nieruchomości i inwestycje stanowią majątek osobisty pani Grażyny Marcinkowskiej, nabyty z jej indywidualnych środków. W związku z tym nie podlegają one podziałowi. Ryszard opadł na krzesło. Tylko ręce zacisnął na kolanach tak mocno, że zbielały mu palce. Ryszard wpatrywał się w papiery, jakby wciąż próbował znaleźć w nich sposób, by cofnąć czas. Grażyna powoli zebrała swoje rzeczy, wsunęła dokumenty do teczki i wstała. Radca Kozioł podziękował sądowi krótkim skinieniem głowy. Wysoki sądzie, dziękuję za rzetelne rozpatrzenie sprawy. Ryszard wciąż siedział nieruchomo. Wydawało się, że dopiero teraz dotarło do niego, że wszystko, co uważał za swoje zwycięstwo, właśnie się rozsypało. Kiedy sędzia opuściła salę, ktoś zamknął segregatory, protokolantka wyłączyła komputer, a echo kroków odbiło się od ścian. Tylko Ryszard nie ruszył się z miejsca. Miał mieszkanie, samochód, firmę. Wszystko, o co walczył. Ale stracił więcej, niż potrafił policzyć. Na korytarzu sądu panowała chłodna cisza. Światło jarzeniówek odbijało się w wypolerowanej podłodze. Ludzie mijali się cicho, ktoś zamykał drzwi kolejnej sali. Grażyna wyszła pierwsza, z teczką przyciśniętą do piersi. Szła powoli, ale pewnie. Każdy krok brzmiał jak zakończenie. Za nią wybiegł Ryszard, wciąż czerwony na twarzy, z oczu biła złość, a głos drżał mu z napięcia. Ty naprawdę nie masz wstydu, wycedził, chwytając ją za ramię. Przez lata cię utrzymywałem, a teraz odwracasz się i zostawiasz mnie z niczym? Grażyna odsunęła jego rękę. Spojrzała mu prosto w oczy. Utrzymywałeś mnie? Powtórzyła z lekkim uśmiechem. Kilka tysięcy i świadomość, że jak przyjdzie taki dzień jak dziś, nie będę błagać cię o pieniądze. Na jego twarzy pojawił się cień zaskoczenia. Więc to planowałaś od początku? Nie od początku, od pierwszego roku małżeństwa, odpowiedziała. Kiedy zobaczyłam, że nie traktujesz mnie jak partnerkę, tylko jak służącą, wtedy zrozumiałam, że jeśli chcę być bezpieczna, muszę zadbać o siebie sama.
Ryszard przestąpił z nogi na nogę, próbując zachować resztki godności. Myślałem, że wygrałem, powiedział w końcu cicho, prawie do siebie. Grażyna spojrzała na niego z czymś, co przypominało współczucie. Wygrałeś mieszkanie, samochód i firmę, w której ciągle masz długi. Ale przegrałeś coś ważniejszego. Spokój i twarz. Za ich plecami przechodził woźny z segregatorami. Ktoś zamykał okno. Korytarz pustoszał. Nie musiałaś tak mnie ośmieszać, powiedział Ryszard, odwracając wzrok. Mogliśmy to załatwić inaczej. Mogliśmy, przyznała. Gdybyś kiedykolwiek mnie wysłuchał. Ale ty wolałeś wydawać rozkazy i sprawdzać, czy dobrze prasuje twoje koszule. Jej głos był łagodny, ale każde słowo trafiało celnie. Ryszard milczał. Wiedział, że nie ma już co powiedzieć. Grażyna poprawiła płaszcz, wzięła teczkę pod ramię. Wiesz, paradoks jest taki, że ty zawsze chciałeś mieć kontrolę, a dziś ja wychodzę wolna, a ty zostałeś z iluzją, że coś jeszcze kontrolujesz. Co teraz zamierzasz? Zapytał po chwili, choć zabrzmiało to bardziej jak desperacka próba rozmowy niż ciekawość. Żyć po swojemu, odpowiedziała prosto. Bez liczenia każdego grosza, bez pytania o pozwolenie. Może wyjadę na Mazury, może wreszcie się wyśpię. Przez sekundę na jego twarzy pojawił się cień dawnego Ryszarda, tego sprzed lat, zanim pycha i kontrola zatruły mu charakter. Grażyna, zaczął, ale urwał. Ona tylko pokręciła głową. Nie próbuj. Za późno. Zza zakrętu wyszedł jej prawnik, radca Kozioł, niosąc dokumenty. Skinął jej lekko głową, jakby pytał, gotowa? Grażyna uśmiechnęła się, choć oczy miała lekko zmęczone. Chodźmy, panie Jacku, powiedziała. Mamy jeszcze sporo do zrobienia. Ruszyła w stronę wyjścia. Kiedy przeszła przez ciężkie drzwi sądu, promień jesiennego słońca oświetlił jej twarz. Wzięła głęboki oddech. Pierwszy naprawdę wolny od dziesięciu lat. Za nią został Ryszard, stojący samotnie na środku pustego korytarza, z teczką pod pachą i pustką w oczach. Miał wszystko, o co walczył, i nic, co naprawdę się liczyło. Dziękujemy, że byliście z nami do końca. Jeśli spodobała wam się ta historia, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach, co o niej myślicie.